Siemano, prosto z Manchesteru. Po raz kolejny ekipa Czerwonych Diabłów kompromituje się na Old Trafford, zawodzi wszystkich i nie dowozi po prostu ani jakością gry, ani wynikiem, ani czymkolwiek. Wolverhampton okazało się drużyną, która postawiła tak twarde warunki, że ekipa Czerwonych Diabłów po prostu się posypała i nie dała rady ugrać zwycięstwa na swoim stadionie z najgorszą drużyną w historii Premier League. Zapraszam na odcinek. To nie są absolutnie żadne słowa na wyrost. Wolverhampton to jest najgorsza drużyna, jaka grała w Premier League. Pod względem zdobyczy punktowej to jest zaledwie 3 punkty. Nie wygrali jeszcze ani jednego spotkania przez 19 kolejek. Ostatni raz taka sytuacja w lidze angielskiej zdarzyła się ponad 100 lat temu z udziałem Boltonu, żeby po połowie sezonu drużyna nie miała nawet jednego zwycięstwa na koncie. Legendarne Derby County, które odegrało najgorszy sezon w historii, zdobywając 11 punktów, na tym etapie mieli już przynajmniej jedną wygraną i wyższy dorobek punktowy. Manchester United jest drużyną trzecią w tym sezonie, która daje Wolverhampton punkt. To jest po prostu absolutny skandal i coś nie do zaakceptowania. To, jaki pokaz umiejętności, zaangażowania, woli walki, jakości dała ekipa Rubena, to jest po prostu coś niewiarygodnego. Skład oczywiście bardzo do przewidzenia. Można było się spodziewać, że to dokładnie ci piłkarze wyjdą. Ja jednak byłem przekonany, że Ruben będzie kontynuował ustawienie czwórką obrońców, bo w tym Manchester United wygląda po prostu lepiej, ale nie. Ruben uznał, że wraca do swojego, wraca do czegoś, co ostatnio zrobiło nam bajzel w drugiej połowie. W ostatnim spotkaniu, jak graliśmy, zdecydowanie Manchester United po prostu wyglądał lepiej, grając czwórką z tyłu. I przy obecnych brakach kadrowych, gdzie nie ma kluczowych zawodników, jeżeli chodzi o ofensywę, ja byłem święcie przekonany, że my zagramy po prostu w taki sam sposób, ale nie. Zagraliśmy trójką stoperów, dwójką obrońców praktycznie na boku, dwoma defensywnymi pomocnikami. Absolutna masakra. Oczywiście skład osobowy jest oczywisty. Lammens, Shaw, Martinez, Heaven, po bokach Dorgu i Dalot, Ugarte, Casemiro, Cunha, Zirkzee i Szeszko. Jakby składu nie ma się nawet co czepiać i ja w przypadku tego meczu nie kupuję żadnej narracji, że Ruben nie miał kim grać, bo jak sobie tak spojrzycie na spokojnie, Dalot, Shaw, Martinez, Lammens, Cunha, Szeszko, Dorgu to są piłkarze z pierwszej jedenastki. To są zawodnicy z pierwszego składu. Ja wiem, że nie ma Bruno, nie ma Amada i nie ma Mbeumo. Nie ma trzech piłkarzy i dla mnie to nie jest żadne wytłumaczenie, żeby drużyna grała jak równy z równym z Wolverhampton. Absolutnie ja tego po prostu nie kupuję. To, jak oni wyszli już od samego początku, jak niezainteresowani, bez woli walki, bez chęci po prostu wybiegania tego spotkania, bo to było widać już od samego wejścia, gdzie na stojąco, rozgrywane, wszystko pomału, bez woli walki, bez fauli w ogóle praktycznie. Manchester United grał tak bardzo delikatnie przeciwko temu Wolverhampton, że dla mnie jest to nie do zrozumienia. Mieliśmy oczywiście sytuację, to nie jest tak, że w tym meczu nic się nie działo. Szeszko miał bardzo dobrą sytuację w pierwszej połowie, gdzie wywalczył sobie na skraju pola karnego sytuację, oddał strzał i tam jakiś minimalny rykoszet sprawił, że piłka minęła słupek. Bardzo fajna jakby sytuacja Benjamina. W ogóle Szeszko był aktywny i miał swoje sytuacje. Nie można powiedzieć, że tym razem drużyna nie potrafiła go obsłużyć. Niestety on nie potrafił sytuacji wykończyć. Miał kilka uderzeń głową, a już najlepsze było to, gdzie on uderzał niekryty praktycznie przez nikogo z 5. metra. Mógł się zapytać bramkarza, co on chce, a on uderzył prosto w niego. Tam sędzia, nie wiem czy to było w telewizji widoczne, ale tam sędzia sygnalizował spalonego, więc pewnie i tak by nie było. Ale to nie zmienia faktu, że w tej sytuacji powinna być bramka. Sytuacja, gdzie on z głowy uderzał w słupek, też niewiele brakowało, także ogólnie Szeszko był bardzo aktywny, był widoczny i o dziwo dostawał dośrodkowania. Shaw rzucił jedną bardzo dobrą piłkę, Dorgu dograł mu jedną fantastyczną i on uderzał z tej głowy. Niestety na treningu szło mu to troszeczkę lepiej, na rozgrzewce przed meczem, niż już w trakcie samego meczu. Poza tym Szeszko, tak jak to Szeszko, odbijał się od obrońców i to jest bardzo duży problem z jego pojedynkami jakby 1 na 1 z obrońcami, gdy piłka nie jest w powietrzu, ale ja nie chcę się do końca Benjamina czepiać, bo on tą rolę napastnika spełniał jako taką, szkoda bardzo, że nie strzelił gola. Ja mam tutaj problem z tym, jak to wszystko kurwa wyglądało, jak oni się prezentowali na tym, bo czy Cunha, czy środek pola, oni dali się tak zdominować Wolverhampton momentami, że to jest po prostu dla mnie coś nie do pojęcia. Ale okej, to Manchester United wyszedł na prowadzenie po farfoclu, po absolutnym farfoclu, mimo że sama ta sytuacja wyglądała nieźle, gdzie Heaven bardzo fajnie nacisnął, odebrał piłkę, ruszył z nią, podał ją do Zirkzee, ten z wodem uwolnił się, bo tam było dosyć gęsto i oddał strzał i trzeba to chwalić, trzeba absolutnie chwalić tę decyzję. Rykoszet, I pada bramka. Mamy 1-0 i ja sądziłem, że to jakby zdejmie presję z naszych zawodników, że po tym trochę gra Manchester United się rozkręci, ale nie! Zaczął się kabaret, zaczęła się po prostu wesoła twórczość w obronie, gdzie oni sobie zaczęli podawać za krótko, jakieś wybicia, podbicia śmieszne, jakieś obracanie się, jakieś oberki, kabaretki, kurwa, po prostu w tej obronie i wyszło co wyszło i Wolverhampton wyrównuje po raz kolejny, tak samo jak było w pierwszym meczu z nimi. Koniec, zrobił się paździerz i strzelają nam gola. Zirkzee przedłuża w ogóle piłkę, nikt tam nie jest zainteresowany i Krejci sobie uderza jakby z narożnika. Lekki ten strzał, niestety Lammens złapany na wykroku i tam nie miał bardzo z czego wyskoczyć, żeby to obronić. I szkoda, szkoda bardzo, bo ogólnie ja uważam, że Lammens jest bohaterem tego spotkania. On absolutnie, chyba jako jedyny zasłużył na takie prawdziwe wyróżnienie, bo bez niego byśmy po prostu przerżnęli. Ja w ogóle uważam, że to, że Manchester United jest w lidze tak wysoko, bo patrząc na to, jak my gramy, to my naprawdę nie mamy złej pozycji. Jednak my nie przegrywamy tylu meczów, ilu byśmy przegrywali, czy to z Bayindirem, czy to z Onaną. I to jest podstawowa zmiana. To wszystko zawdzięczamy Senne Lammensowi. Do niego pojawiają się pewne pretensje, ja też mam od czasu do czasu zastrzeżenia, ale uważam, że jest on bohaterem tej pierwszej połowy sezonu po stronie Manchester United, bo jako jedyny robi coś, żeby tę drużynę uratować. Oczywiście jest jeszcze Bruno Fernandes, który ofensywnie dostarcza, ale to jest inna bajka. Jego tu nie było i widać było, że w ofensywie Manchester United po prostu nie ma, bo niestety Cunha nie potrafi wejść w jego buty, Zirkzee coś tam próbował, ale ogólnie dostał tylko 45 minut, też szczerze mówiąc nie wiem dlaczego, więc to Senne Lammens jest absolutnie bohaterem, zawodnikiem tego spotkania w moich oczach. Ta podwójna interwencja w drugiej połowie, gdzie on broni strzał taki po ziemi i potem jeszcze wybija piłkę przed napastnikiem Wolverhampton na rzut rożny, majstersztyk. Absolutnie cudowna parada zasługująca na wielkie brawa i absolutne docenienie. I to trzeba sobie chwalić. Trzeba chwalić Senne Lammensa, bo tylko dzięki niemu my mamy tak dużo punktów. Podejrzewam, że my przegralibyśmy wiele więcej spotkań. Przegralibyśmy z tym Wolverhampton. Gdyby tam był Onana, to my byśmy przerżnęli to spotkanie. Gdyby w meczu z Bournemouth był Onana, tak samo Manchester United by przegrał. Mielibyśmy mniej punktów, mielibyśmy więcej porażek i bardzo prawdopodobne, że posada Rubena Amorima byłaby bardzo zagrożona. O Amorimie jeszcze za chwilę sobie porozmawiamy. Jeżeli chodzi w ogóle o całość, o to, jak Manchester United zareagował na tę stratę bramki, to nie zareagował w sposób żaden. W drugiej połowie oczywiście pojawił się Fletcher, pojawił się Jack Fletcher za Joshua Zirkzee. W ogóle ja jestem zaskoczony tą zmianą absolutnie. Nie rozumiem.
Totalnie nie rozumiałem. Ruben tam coś tłumaczy, że jak zdejmiesz czasami napastników, to ta gra będzie wyglądała lepiej. Ja się zgadzam, ale czy Fletcher w ostatnim spotkaniu naprawdę pokazał coś takiego, żebyśmy mogli ufać, że w trudnym momencie, bo to był trudny moment, zacząć tą drugą połowę, jak my dostaliśmy gola praktycznie do szatni, żeby wszedł młody i na nim oprzeć nasz środek pola, kreatywność tego środka pola. Ja mogę Zirkzee nie lubić, ja go nie cenię jako piłkarza, ale on po bramce niewątpliwie musiał być podbudowany. W zamian tego dostał wędeczkę od Rubena Amorima i tutaj przechodzimy sobie do naszego Rubena, który zarządza absolutnie katastrofalnie tym wszystkim. To, że on wrócił do swojego ustawienia, to ja jeszcze jestem w stanie jakoś tam zrozumieć, bo on jest uparty pod tym względem i my doskonale wiemy, że on nie przejdzie na czwórkę obrońców na stałe nigdy. On będzie nam piłował coś, co tutaj ewidentnie szwankuje i to jest widać. To jest absolutnie widać po piłkarzach, po wszystkich, że oni się męczą. Oni nie chcą tego grać. Ja mam trochę takie wrażenie, że oni bardzo chętnie powiedzieliby Rubenowi: Ruben, my chcemy grać czwórką z tyłu. I to oczywiście nie rozwiąże wielu problemów. To by nie sprawiło, że Manchester United magicznie by wygrałby ze 3-4-0. Ale ja podejrzewam, że wyglądałoby to wszystko po prostu lepiej. Gdzie Dorgu zagrał świetny mecz ostatnio, grając na prawym skrzydle, tutaj wylądował na lewym wahadle oczywiście. I on nie grał źle. Ja do Dorgu nie mam pretensji, bo on dał z siebie absolutnie wszystko. Problem jest taki, że po raz kolejny nie mieliśmy wystarczająco piłkarzy jakby z przodu. Brakowało tam tego, żeby przeładować tą defensywę Wolverhampton, która przecieka, która jest absolutnie memiczna, jeżeli chodzi o ten sezon Premier League. A my uparcie walimy tą trójkę, a już najlepszym tego wszystkiego podsumowaniem jest to, że wchodzi Leny Yoro, zmieniając Aidena Heavena. Po kiego wała była w ogóle ta zmiana, to ja absolutnie nie wiem. I Ruben potem się tłumaczy, że on nie będzie ryzykował kontuzji potencjalnie jakiegoś piłkarza. Dlaczego do cholery jasnej nie wszedł napastnik w tamtej sytuacji? Ja wiem, że jak się spojrzy na ławkę rezerwowych, no to to był dramat. Była komedia, bo były praktycznie same dzieciaki. Ale skoro tam są napastnicy z akademii, to niech oni wejdą. I niech nikt się nie waży w ogóle krytykować małolatów za to, że oni wchodzą i oni nie dają rady. Bo najpierw trzeba spojrzeć na tych, którzy grają już po 10 lat w piłkę i jak oni się prezentują. Trzeba spojrzeć na Shawa, trzeba spojrzeć na Cunhę. Na Cunhę, który był gwiazdą Wolverhampton i Manchester United jak grał z Wolverhampton w poprzednim sezonie, to dostał na pizdę z Cunhą w składzie. Czyli my kupiliśmy ich najlepszego piłkarza po to, żeby teraz z nimi zremisować ewentualnie i zagrać jak równy z równym, gdzie Cunha nie potrafi, już zapomniał chyba, jak się uderza w ogóle z dystansu. To, że on nie widzi kolegów i holuje tę piłkę po prostu jak pojebany, to jest inna jakby kwestia całkowicie. Ale nie daje nam on de facto nic. Z jego gry praktycznie nic nie wynika w ofensywie Manchester United. Niemalże najwięcej strzałów w lidze, 3 bramki, to jest absolutnie skandaliczne Jak wygląda Matheus Cunha w Manchesterze United. I to samo spotkało Mbeumo, całe szczęście on wyjechał. Ja nie wiem, co się dzieje, że piłkarze, którzy byli gwiazdami, którzy rośli z sezonu na sezon, przyszli tylko do Manchesteru United i się dostosowali do tego dziadostwa. I tutaj, moim zdaniem, to jest wina całego klubu, ale to jest też wina Amorima. Ja nie widzę, żeby on wyciągał z tych piłkarzy co najlepsze. Ja widzę tylko to, że Manchester United przeplata wyniki po prostu raz fartowne ze słabymi. I ten tutaj występ końcoworoczny był absolutnie poniżej jakiejkolwiek krytyki. Tu jest ciężko powiedzieć coś sensownego bez frustracji, bez wylewania jakby żalu i bez przeklinania, bez takiego naprawdę zbluźnienia ich całkowitego. Ja nie robię to tylko dlatego, bo nie chcę, żeby mi jakby, wiecie, zdjęli ten film, żeby on był przekreślony, żebym ja nie mógł go puścić. Ja się naprawdę bardzo mocno hamuję, żeby nie rozpędzić tutaj takiego naprawdę takiego zbluźnienia, zjechania wszystkich absolutnie do takiego spodu. Ale oni na to zasługują, bo to Wolverhampton ten mecz powinno wygrać i szczerze, dla mnie to jest jak porażka. Mnie nie interesuje to, że lepszy punkt niż przegrana. Dla mnie Manchester United powinien przerżnąć ten mecz, bo takie wstrząsy są potrzebne. Po raz kolejny drużyna została wybuczana po 45 minutach, ale na dodatek kibice zostali na stadionie po to, żeby ich wygwizdać. Nie po to, żeby im bić brawo, tylko po to, żeby ich wygwizdać na koniec. I to jest najlepsze podsumowanie, gdzie bardzo często ci piłkarze są doceniani, mimo słabości, mimo jakiej nieporadności, to po prostu frustracja już się wylewa. To już jest etap taki, że naprawdę autentycznie wszyscy mają serdecznie dosyć oglądania tego, co Manchester United prezentuje. Bo niezależnie jaki skład Manchester United wyszedłby na to spotkanie, to mieli zasrany obowiązek to po prostu wygrać. Mnie nie interesuje, że nie było ławki rezerwowych. Nie interesuje mnie, że dwóch czy trzech piłkarzy nie ma dostępnych Ruben Amorim i on ma ograniczone pole manewru. Bo do cholery jasnej to on jest trenerem i on powinien potrafić przygotować taktykę taką, żeby jego drużyna, która ma aspiracje do gry w europejskich pucharach, nawet powiem więcej, ona ma aspiracje do gry w Lidze Mistrzów, powinna pokonać słabe usza. I nie jest tak, że w piłce nożnej nie ma już słabych drużyn. Słabych drużyn jest cała masa. Większość w ogóle piłki nożnej to są po prostu słabe drużyny. Jest kilka absolutnie topowych, wielu przeciętniaków i cała masa słabeuszy. Niestety Manchester United zaczyna bić bardziej do tych słabeuszy niż do tych drużyn absolutnie z topu. Bo mimo że liga jest niezła pod względem wynikowym, Manchester United cały czas ma szansę naprawdę na Ligę Mistrzów. I ja tutaj nie robię sobie jaj. Absolutnie. Jeżeli my byśmy się poprawili, to my spokojnie możemy być w tym top 4. Patrząc na to, jak inni grają, jak innych parzy to, żeby wygrywać te mecze na spokojnie. Manchester United Stracił punkty z West Hamem, z Evertonem, z Bournemouth, teraz z Wolverhampton. Przecież to powinny być spokojne zwycięstwa Manchester United, patrząc na to, jak te drużyny wyglądają. My potrafiliśmy wygrać z Chelsea, oczywiście fartem, z Liverpoolem. My takie drużyny potrafimy pokonywać. My potrafimy się postawić tym mocnym, ale my dostajemy w łeb od jakichś kasztanów, którzy nie potrafią nawet ładnej, składnej akcji stworzyć. Którzy naprawdę są drużyną beznadziejną. Ja oglądam Championship i Wolverhampton tak grając, tam by się męczyło. Z takim Coventry, z Middlesbrough czy z Millwall, które było bardzo wysoko, nie wiem jak teraz jest, miało ujemny bilans bramkowy, ale było w topie tabeli. Wolverhampton tam by gdzieś szorowało jakiś środek Championship i by się męczyło z takim składem, z takim pomysłem na grę. A Manchester United wychodzi i gra jak równy z równym i nie widać jest zero, nie widać jest praktycznie żadnej wyższości Manchester United nad drużyną Wilków. I tutaj brawa dla nich, bo ja mam wrażenie, że oni przynajmniej wiedzieli, co chcą grać, a u nas to jest takie klepanie sobie, takie podawanie, rozgrywanie. Martinez przetrzymuje tę piłkę i ja nie mam tutaj problemów do Martineza, bo tam nie ma komu podać, tam jest po prostu oczekiwanie, tam oni stoją, chowają się, nie ma ruchu, nie ma woli walki, nie ma agresji, nie ma podwajania, nie ma zagęszczania środka pola, nic tam po prostu nie działa. W tej drużynie, w tym meczu z Wolverhampton wyszły wszystkie bolączki, jakie trapią Manchester United przez cały ten w ogóle rok. Bo jeżeli spojrzymy sobie na rok Manchester United, to jest absolutnie dramat. I tak jak ja już wspomniałem w podsumowaniu o Rubenie Amorimie, jego nie broni nic. Ja rozumiem, że to nie jest jego skład, że on nie ma piłkarzy do tego, co by chciał grać. To może niech on wymyśli coś takiego, co oni będą w stanie grać i będą w stanie dać mu chociaż tyle punktów, żeby on wszedł do tych europejskich pucharów na spokojnie, bo wtedy dostanie piłkarzy. Bo zanosi się na to, że druga część sezonu będzie bardzo podobna. A ja mam wrażenie, że liga i te zespoły, które powinny grać, w końcu się obudzą, a Manchester United zostanie z ręką w nocniku i dostaniemy gówno. Dostaniemy albo środek tabeli, albo spadniemy jeszcze niżej, bo ja nie wierzę, że my będziemy grać po prostu lepiej. Absolutnie jestem zniesmaczony, jestem po prostu wkurwiony tym, jak Manchester United wyglądał. I oczywiście nie jest to rant taki, jak powinien być, bo niestety warunki jakby korzystania z internetu są takie są, że trzeba się czasem troszeczkę powstrzymywać i trzeba mówić językiem trochę bardziej wyważonym, ale uwierzcie mi, ja naprawdę miałbym chęć takich totalnie zmiażdżyć, przejechać się po nich, tak jak to po prostu robi, podejrzewam, każdy z fanów w swoim prywatnym jakimś tam gronie, bo jestem w 100% przekonany, że nikt nie jest zadowolony po tym spotkaniu, bo jak być? Jak być zadowolonym po spotkaniu, gdzie Manchester United nie potrafi stworzyć żadnych sensownych akcji, grając ze słabeuszem, grając z drużyną, która dostaje w czajnik od wszystkich. Każdy ich po prostu lał. Trzeci remis. To jest trzeci remis w lidze i my na Old Trafford Po raz kolejny prezentujemy coś takiego. Zgubiliśmy już tyle punktów, że autentycznie my moglibyśmy się bić o mistrzostwo, ale niestety nasi piłkarze z naszym wodzem jakby, wiecie, na sterze absolutnie nie potrafią dobić do tego, żebyśmy pokonali absolutnego kasztana, słabiaka, drużynę, która nie prezentuje żadnego poziomu. Niestety w tym meczu Manchester United dostosował się po prostu do tego, zagrał jak równy z równym w nim, a moim zdaniem w wielu momentach zagrał po prostu słabiej od Wolverhampton i tylko cud, który ma na imię Sene, a na nazwisko Lammens, powstrzymał drużynę Wilków, żeby nas rozszarpała i żeby sprawiła jeszcze większą niespodziankę, bo to jest niespodzianka, ale żeby skompromitowała już doszczętnie tę drużynę, która i tak pod względem takiego honoru sportowego jest żadna. Nie ma po prostu w tych piłkarzach ni krzty takiej złości sportowca, honoru, woli walki, absolutnie niczego. Oni będą teraz oczywiście gadać, że my musimy wyjść i pokazać, że my jesteśmy Manchesterem United, że tutaj mają cierpieć na Old Trafford i tak dalej, i tak dalej. Jedynymi osobami, które na Old Trafford cierpią, to są kibice, którzy chodzą i muszą patrzeć na to pośmiewisko, na ten kabaret, na tą karykaturę piłki nożnej i na tą karykaturę klubu i zawodników, którzy się tutaj w jakiś sposób znaleźli, ale o tym to można po prostu gadać i gadać. A o samym tym meczu to mam wrażenie, że wystarczy, chociaż nie do końca to było o meczu, to było jakby o obrazie tego, co meczem miało być, bo w mojej opinii ciężko to po prostu nazwać meczem piłkarskim. To zebrały się dwie zbieraniny jakichś przypadkowych lumpów, które chciały dać sobie po pysku, ale nawet nie bardzo miały siły to zrobić. Po jakimś jednym tam cepie weszło z jednej i z drugiej strony i tak się to wszystko zakończyło. Tak Manchester United podsumował swój rok i tak pożegnał się z nami i ja żegnam się z wami w tym ostatnim dniu roku. Życzę wam udanej zabawy. Mam nadzieję, że będzie ona lepsza. Zresztą będzie, co byście nie robili. Nawet jeżeli będziecie grali w grę, jeżeli sobie Tomb Raider odpalicie, to będziecie się bawić po prostu lepiej niż oglądając grę Manchester United w meczu przeciwko Wolverhampton. Życzę wam udanej szampańskiej zabawy i obyśmy w 2026 spotkali się w lepszych humorach po meczu z Leeds, który będzie na pewno gorący, zacięty na Elland Road i zagra tam mój ulubiony OG Striker, także liczę, że pokaże naszym piłkarzom, jak się gra, ale oczywiście chcę, żeby Manchester United wygrał. Podyskutujmy o tym wszystkim w komentarzach. Jeszcze raz dziękuję wam serdecznie za to, że przez ten rok ze mną byliście. Doceniam, dziękuję każdemu z osobna, jak i wszystkim naraz. Mam nadzieję, że będzie nas jeszcze więcej i że spotkamy się po prostu już niedługo po nowym roku. Będziemy nadal przeżywać emocje. Mam nadzieję, że trochę inne niż po tym spotkaniu, ale że ogólnie nadal będziemy się dobrze bawić tutaj jako społeczność prosto z Manchesteru. Udanej zabawy, a na teraz to by było na tyle.
Do usłyszenia wkrótce. Cześć!